Zamknij oczy i zacznij powoli obserwować swoje oddychanie. I pozwól, aby Twoje oddychanie mogło stać się przy tym głębsze i mogło stać się wolniejsze. Niech Twój oddech poprowadzi Cię do Twojej wewnętrznej ciszy. Wdychaj głęboko do brzucha i wydychaj dołem brzucha. Głębokie brzuszne oddychanie nie tylko rozluźnia ciało, ale również uspokaja umysł. I niech Twoje ciało fizyczne rozluźnia się przy tym coraz bardziej i bardziej. Otwórz się na światło nad sobą. Możesz wyobrazić sobie, że jest to złociste słońce, które przepływa w dół, płynie poprzez Twoją głowę, tułów, biodra, kolanami aż do stóp i jeszcze dalej, do Matki Ziemi. Wdychaj to światło nad sobą i wydychaj swoimi stopami do ziemi. Pozwól uspokoić się i wyciszyć swoim emocjom i swoim myślom. Skup swoją świadomość w przestrzeni swojego serca, w tym cichym ośrodku świadomości wewnątrz Twojego serca i bądź tam. Przypomnij sobie o tym i jesteś dzieckiem ziemi, tej ziemi.
Ziemia pod Twoimi stopami jest miejscem świętym. Wyobraź sobie również, że z Twojego serca płynie promień światła poprzez biodra, nogi, stopy do samego środka ziemi, do ognistego jądra ziemi. Otwierasz się na tą pełną mocy i siły moc. I to światło płynie również do góry, do Ciebie. I poprzez Twoje stopy płynie wyżej, do Twojego ciała, do Twojego serca, poprzez ramiona, głowę, do jeszcze wyższego światła, ponad Twoją głową, wysoko, do źródła wszelkiego życia, które nazywamy słońcem. Pozwól, aby ta energia mogła swobodnie krążyć teraz pomiędzy słońcem a jądrem ziemi, poprzez Ciebie. Jesteś przewodnikiem światła i przewodnikiem siły i mocy ziemi. I to światło, przepływając, uzdrawia również Ciebie. Światło słońca, które przynosi Ci witalność, ożywia każdą komórkę Twojego ciała fizycznego. I światło ziemi, które daje Ci moc, buduje Twoje kości, tworzy wszystkie narządy i tkanki Twojego ciała. Daje mu moc i równowagę bycia tu i bycia teraz.
To światło, przepływając, łączy się ze sobą w Twoim sercu. Przepływając przez Twoje serce wraz z krwią, dociera do każdej, nawet najmniejszej komórki Twojego ciała fizycznego, oczyszczając je, uzdrawiając i wnosząc harmonię i pokój. Pozwól teraz na to i poproś własnymi słowami o uzdrowienie dla siebie. I przejdź teraz wewnętrznym wzrokiem od głowy aż do stóp. Zobacz, czy wszystkie komórki Twojego ciała stają się jednakowo rozluźnione, rozświetlone tym światłem uzdrowienia i mocy. Jeżeli tak, to skup się ponownie w swoim sercu, pośrodku swojego serca i wyobraź sobie, że masz przed sobą całą planetę. Widzisz lądy i oceany. I możesz teraz swoimi dłońmi pobłogosławić całą ziemię, poprosić o uzdrowienie dla niej. I zrób to teraz. Promieniuj ze swojego serca miłością i wdzięcznością do całej ziemi i swoimi świetlistymi dłońmi pobłogosław ziemię.
Zdrowiem, harmonią. To Twój dom, to Twoja przyszłość, z którą łączysz się dzisiaj w intencji uzdrowienia planety i swojego własnego uzdrowienia. Wsłuchaj się w swoje serce i wsłuchaj się w rytm serca ziemi. Możesz dostroić się do rytmu ziemi, aby wspólnie razem odnaleźć poczucie równowagi i bezpieczeństwa, uzdrowienia i harmonii. Niech cała ziemia będzie zdrowa i bezpieczna. Poproś o to samo dla siebie. Niech zostanie podarowane Ci uzdrowienie zgodne z wolą Twojej duszy. Jesteś dzieckiem tej ziemi i masz do tego pełne prawo. Jeżeli chcesz, możesz teraz złożyć swoje obie dłonie na swoim sercu i podziękować ziemi za to, że jest dla Ciebie domem, że wspiera Cię. I zacznij powoli odczuwać swoje ciało fizyczne i stopy na podłodze. I pozostając w tej energii miłości, wdzięczności dla ziemi, intencji uzdrowienia dla siebie i dla ziemi, zacznij odczuwać swoje ciało fizyczne.
Weź teraz głęboki wdech i łagodnie otwórz oczy.